Cześć, witajcie ponownie w Dragonheir Silent Gods. No i był odcinek przed chwilą o tym trzydziestym piątym poziomie, czy też w ogóle o zbieraniu tych punkcików właśnie tutaj w tej naszej podróży. No i mogę się pierwszy raz tutaj na czwarty poziom właśnie tych bossów przestawić. Zapiszę sobie tutaj ustawienie, ono się tutaj niewiele zmienia. Zobaczymy, czy tak z marszu będę mógł tutaj no, ten najwyższy poziom tych bossów zaatakować. No, są wyposażeni. Wyświetlam Wam, można sobie zastopować tutaj co po niektórych. Mój sprzęt właśnie na tych zawodnikach jest cały czas dosyć beznadziejny, choć tam rzeczywiście no, te sety, które chciałem z wampira, przynajmniej sobie uzbierałem. Jeżeli chodzi o damage dealerów, no to zdecydowanie nie, ale też jak Wam właśnie mówiłem w tym ostatnim odcinku, no to nie jest poza tym turniejem, który obecnie u mnie trwa cały czas jeszcze, czyli dotyczącym farmienia właśnie grobowców, aby, aby ten sprzęt pozyskać i to jak najbardziej polecam zrobić, no to rzeczywiście tak to oszczędzajcie te chlebki. Wydaje mi się, że już za tydzień tutaj wchodzi no i fuzja, i wchodzi ten podwójny drop właśnie z tych dungeonów sprzętowych i wtedy będzie czas, żeby ten sprzęt sobie lepszy zbudować. No, mamy tutaj przyspieszoną walkę, zero pięćdziesiąt sześć sekund, tysiąc czterysta już tych karteczek, a więc źle nie wyszło. Szybko biegnę do drugiego dungeonu. Tu no, dokładnie się zmieściłem, jak widzieliście w poprzednim odcinku, jedenaście godzin do końca właśnie, żeby ten trzydziesty piąty poziom wbić i więcej tych, tych scrolli, tych kart tutaj rzeczywiście, jak to się nazywa, no jakieś stronice poematu teraz sobie nafarmić. No i mam nadzieję, że tak robicie, a jeśli nie, no to ten film właśnie jest, czy ten poprzedni był do tego no takim przypomnieniem. To samo są, jest, dotyczy się tych właśnie wirów, tak, z których zbieramy doświadczenie, wrzucamy tą walkę, żeby tam z kimś do pary zaatakować. No i też zawsze czekam, żeby tam farmić ten najwyższy dziesiąty poziom właśnie tych wirów.
No bo to też jest oczywiście dużo potek. No i znowu tysiąc dwieście, no to jest ta mniejsza ilość, ale e, mniejsza, ale na tym najwyższym poziomie, więc rzeczywiście idzie to dosyć szybko i nie muszę tutaj jakoś nawet specjalnie nic modyfikować. Tu się też przestawimy, to akurat są dwa poziomy, jeżeli chodzi o tą spaczoną królową. No i mam nadzieję, że tu też bez problemów im ta walka pójdzie. Przestawiamy się na wyższe tempo, bo to dopiero pierwsze farmienie tego najwyższego poziomu, więc strzałeczki, żeby czasu nie tracić, i sobie nazbieram tych stronic tego poematu. No królowa to już jakby padła. No jak widzicie, trwa to wszystko bardzo szybko, trzydzieści sekund i tak jak mówię, przy wcale nie najlepszym sprzęcie, ale jak już mamy taki sprzęt, który nam wystarcza, żebyśmy robili w zasadzie na tym etapie grze, gry wszystko to, co jest nam potrzebne, no to po co go farmić więcej, zwłaszcza że za tą samą energię niedługo no, będziemy tutaj mieli więcej tego sprzętu i wtedy sobie ułożymy te sety takie dokładnie jak nam pasują. No i tu też nie wygląda, żeby to było szybko, choć ona jeszcze zmieni tutaj postać na tego Cthulhu, który tu się zaraz wyłoni. No tak mi się przynajmniej ten boss kojarzy. No ale to nadal raczej szybko nie powinno tutaj trwać. Więc bez problemu moja stała drużyna, no to już wiecie, że opieram się na jedynym moim ekskluzywnym bohaterze tysiąc sześćset, więc no nie najlepiej, jeżeli chodzi o te stronice, ale myślę, że wystarczająco, żeby sobie tutaj kupić pięć sześćset, a więc stać mnie na wszystko właśnie dzięki, no na wszystko to, co potrzebuję, właśnie dzięki temu, że, że poczekałem do końca i zacząłem farmić te najwyższe poziomy. No tu jakiś kosteczek sobie nie dokupię, więc o, dwie nie stać na tą chwilę. No i tak generalnie myślę, że też moglibyście robić, o ile nie robicie. Także zostawcie łapkę jak możecie. Do następnego razu. Cześć.